Dobry wieczór wszystkim, a może dzień dobry, zależy kto o jakiej porze mnie słucha. Tak, proszę Państwa, dzisiaj jest ta wielkopomna chwila, gdzie powraca nasze kochane kanapkowe radio, gdzie redaktorem jest wasz ukochany Dzikosznita. Przepraszam, że tak długo nie było żadnych audycji, ale miałem tak zwany mały postój, nie wiem jak to nazwać. Po prostu pra- sprawy prywatne mnie dopadły i to bardzo poważnie. A więc tak, dzisiaj na talerzu mamy kolejny mm, sojusz, a mianowicie sojuszem będzie Związek Graczy Call of War, tak zwany Z G C O W, proszę Państwa, gdzie wywiadu udzielił mi szanowny lider Adam F C B piętnaście. Także bez zbędnego pitolenia przechodzimy do relacji. Relacja będzie znowu recytowana, choć jak mi tutaj Adam obiecał, przy kolejnych wywiadach będzie już mm, głosowa. Także <clears throat> usiądźcie sobie mile, wypijcie sobie herbatkę bądź kawkę, może jakąś kolacyjkę zjecie, bądź śniadanie, jeśli mnie rano słuchacie, a może po południu to obiadek. A więc tak. Mm, witam Cię, Adam. Proszę przedstaw mi historię Twojego sojuszu, jakie były jego początki, a jak teraz sytuacja się miewa oraz w jakich sojuszach kiedyś liderowałeś, jak je wspominasz. E, witam Cię, Dzikosznita. Historia Z G C O W sięga jeszcze Akademii Taktycznej. Z G C O W wyewoluował z własnej, właśnie z tej Akademii Taktycznej, gdzie trzon sojuszu został w Z G C O W. To sojusz, który miał zrzeszać graczy, którzy lubią pograć w większym gronie i przy okazji trochę porozmawiać, pośmiać się. Nigdy nie stawiamy gry ponad życie w realu. Obecnie paru graczy ma ważny okres w swoim życiu, gdzie wyklucza ich z jakichkolwiek aktywności w grze. Dobrze, a jak oceniasz tegoroczny poziom P L S? Śledzisz P L S? Będziesz startować w przyszłym roku? Mm, przyznaję się bez bicia, że nie śledzę P L S, natomiast uważam, że poziom graczy polskich jest wysoki, co przełoży się na poziom sojuszy i rywalizacji w P L S. Co do startu w przyszłej edycji, to zależy od wielu czynników. Na ten moment nie planujemy startu ze względów kadrowych, ale nie wykluczam, że uda się wystartować. Dobrze, dlaczego nie A W C? Co sądzicie o tym turnieju? Nigdy nie brałem udziału w tym turnieju. Jedynie z tego, co dochodziło do mnie, to bardzo dobrze zorganizowa-, zorganizowany turniej, gdzie można się spróbować ze sojuszami z innych krajów. Żeby wystartować na A W C, trzeba mieć silną, liczną i cierpiącą na bezsenność kadrę. Na ten moment nie planujemy występu. Przed zgłoszeniem na A W C na pewno byśmy najpierw chcieli się sprawdzić na krajowym podwórku. Mm, czy uważasz, że polskie społeczeństwo Call of War jest toksyczne? Trochę byłem poza tym wszystkim przez jakiś czas. Według mnie społeczność jest jak każda społeczność. Każdy nie będzie lubił każdego i to jest całkiem normalne. Jednak odczuwam niechęć, wręcz nienawiść i brak jakiejkolwiek rozmowy merytorycznej na dany temat ze względu na uprzedzenia. Starałem się traktować każdego tak samo i chyba zatargów z nikim nie mam i mój sojusz też nie, choć pewności nie mam.
Mm, jakby nie Z G CoW, to gdzie byś siebie widział? Top trzy sojusze według ciebie. Najpewniej bym skończył z grą, choć pewności stuprocentowej na to nie daję. Jednak ciężko mi siebie wyobrazić w innym sojuszu. Ciężko mi wytypować top trzy, bo przez ten czas, jak mnie nie było, nie obserwowałem, nie obserwow-, <laughs> nie, przepraszam, nie obserwowałem, co się dzieje. Plus, że sporo się pozmieniało w grze, zaczynając od nas sojuszy, po graczy w owych sojuszach i równowadze sił. Mm, powiedz mi, kończąc wywiad, opisz w krótkim zdaniu swój sojusz oraz czy jesteście otwarci na pobór nowych graczy. Jakie wymagania stawiacie jako priorytet? Z G CoW to sojusz dla graczy, którzy lubią się zrelaksować grając i są pozytywnie otwarci na inni. Otwarci jesteśmy na nowych ludzi. Naszymi wymaganiami to ten Discord potrzebny do komunikacji. Chyba że w grze pojawi się funkcja pozwalająca na lepszą komunikację. Ale nie liczę na to bycie, bycie pozytywnie nastawionym do innych członków. Wiesz co, Adamie, ja mam jeszcze jedno pytankie, pytanko dla Ciebie. Dlaczego taka długa przerwa wasz sojusz spotkała bez meczy? Przerwa tak długa jest spowodowana brakiem aktywności graczy ze względów osobistych, czyli matura, obrona pracy dyplomowej, kończąc na rodzinie poszerzającej się. Jak każdy ustabilizuje swoją sytuację, to może wrócić i grać. Mam kontakt prywatny do paru z nich i monitoruję sytuację z tego miejsca. Życzę powodzenia dla moich graczy oraz dla całej społeczności i przepraszam za taką wersję wywiadu. Następnym razem, jak będzie wywiad, to postaramy się porozmawiać. Pozdrawiam. Także proszę Państwa, dzisiaj na talerzu mieliśmy Związek Graczy Call of War, Z G CoW. Także tutaj szanowny lider nam bardzo ładnie tutaj odpowiedział na pytania, mianowicie Adam F C B piętnaście, który także się tutaj znajduje na naszym kanale. Także jak widzicie, kolejna taka, jakby to powiedzieć, taka relacja, nie relacja, taki wywiad pisemny, ale nawet takie wywiady pisemne to bardzo dużo dawają, bo dzięki temu możecie poznawać nowe sojusze, nowe historie, jak one powstały, jak się rozwijają i tak dalej, i tak dalej. A więc tak, proszę Państwa, dzisiaj znowu taka króciutka, pięciominutowa, prawie że sześciominutowa relacja. Jeśli mi się uda, to będą kolejne wywiady, choć już mam paru ustalonych graczy, którzy by chcieli coś powiedzieć bądź napisać, ja znowu to będę recytował. Także myślę, że powracamy z radyjkiem. Nie wiem na jak długi okres, nie wiem jak się znowu moje życie prywatne potoczy, ale będę starał się dla Was zawsze coś wrzucał, żeby nie było tak dużego przestoju, jak to teraz było. Także co, serdecznie wszystkich pozdrawiam. Z tej strony był Wasz kochany Dzikosznita, główny redaktor Rada Kanapkowego, gdzie wywiadu udzielił mi lider Z G CoW Adam F C B. Dziękuję wszystkim, cześć i do usłyszenia.